Prawda o relacji Zenka Martyniuka z wnuczką wyszła na jaw. Zaskoczeni? W sieci nie milkną echa afer, które pojawiają się co rusz wokół rodziny Zenka Martyniuka. Wszystko za sprawą Daniela, jedynego syna Danuty i Zenona Martyniuków. Małżonkowie są już dziadkami Laury, która jest owocem miłości ich syna z byłą żoną Eweliną Golczyńską. Teraz nowa małżonka Daniela, Faustyna, także spodziewa się dziecka. Jakie naprawdę są relacje gwiazdora disco polo z sześcioletnią wnuczką? Zenek Martyniuk rzadko pokazuje swoich fanom urywki z prywatnego życia. Tym aspektem zajmuje się jego żona Danuta na swoim profilu na Facebooku. To ona czasem wrzuca zdjęcia małej Laury, którą wyraźnie jest zachwycona. Czy Zenek także szaleje na punkcie wnuczki? Ostatnio Zenek Martyniuk sam odpowiedział na te pytania. Gwiazdor disco polo opowiedział mediom o swojej relacji z wnuczką Laurą. Dziewczynka niebawem będzie obchodziła już 6 urodziny. Czy dziadkom udało się ochronić relację z dzieckiem, pomimo głośnych zawirowań rodzinnych? Aferę z Danielem Martyniukiem. Kilka tygodni temu Daniel Martyniuk zaatakował publicznie ojca na swoim profilu na Instagramie. Jedyny syn króla disco polo zarzucił Zenkowi, że ten zapomina o nim, zwłaszcza pod względem finansowym. Daniel wręcz twierdził, że słynna tata nie daje mu grosza, za to rozdaje pieniądze innym. W tę aferę wkroczyły także panie Martyniukowe. Danuta oskarżyła publicznie syna, że jest narkomanem i alkoholikiem, a jego żona Faustyna stanęła w jego obronie. Padły oskarżenia pod adresem Danuty, że jest toksyczną matką. Faustyna ogłosiła przy tej okazji, że spodziewają się z Danielem Martyniukiem dziecka. Czy Zenkowi i Danucie udało się uchronić relację z sześcioletnią Laurą, pomimo zawirowań rodzinnych? Zenek Martyniuk zdradził, jakie ma relacje z wnuczką. Według zapewnień Zenka Martyniuka, jego relacje z wnuczką są świetne. Kiedy udało się otworzyć gwiazdora na temat Laury, wydawał się mocno poruszony. Więcej na ten temat gwiazdor disco polo zdradził w rozmowie z Faktem. Wydaje się, że Zenek Martyniuk jest po prostu dumny z bycia dziadkiem. Okazuje się, że kontakty z wnuczką Laurą są dla niego ważne, a ich relacje określił jako świetną. Dziadkowie córki Daniela starają się spełniać jej marzenia. Jakie prezenty zafundują jej na 6 urodziny?
Potrafi zadzwonić 3 razy dziennie i mówi cześć dziadzia. Jestem pod wrażeniem jej różnych talentów i bardzo często się wzruszam. Laura od małego lubi aktywność fizyczną i świetnie sobie radzi. Więc jak zapytaliśmy, co chcesz Laura dostać na urodziny, to ona bez wahania powiedziała, że łyżwy, więc jej kupiliśmy. Oprócz tego dostanie od dziadków jeszcze kilka drobiazgów i 12 lutego jedziemy do naszej kochanej wnuczki. Daniel Martyniuk burzliwe małżeństwie z Eweliną Golczyńską zakończył rozwodem. Z tego związku przyszła na świat sześcioletnia dziś Laura. Daniel wziął ślub po raz kolejny z Faustyną, a całość ceremonii odbywała się na Bali. Oczywiście Martyniukowie zorganizowali też huczne wesele w Polsce. Od grudnia 2024 roku wiadomo, że małżonkowie spodziewają się dziecka. Jedno jest pewne, dziadkowie nie zawiodą.